Cześć wszystkim, ja jestem po odcinku testowania kosmetyków Gen Z. Oczywiście mam ten makijaż nadal i teraz nagrywam drugi odcinek dzisiaj. I w tym odcinku będę pokazywać wszystkie moje ulubione zabawki. Więc zaczynamy. Tutaj pierwsza zabawka to jest taki popit kaczuszka. Jest to mój ulubiony popit. No i należy do moich ulubionych zabawek. Potem mamy, lecimy na popitowo, to tutaj mamy takiego spinnera z popitów. Tutaj i tutaj właśnie ma takie różne oczka, no i takie rzeczy. Jak już tak właśnie kolejna rzecz popitowa, to chyba każdy zna, to jest teraz bardzo popularne. I właśnie dzisiaj na świecie, w szkole skakałam tak na pufę i tym oto rogiem Kuromi przycięłam sobie tutaj wargę i mi teraz boli. Mam ranę. No. I tutaj właśnie taka Kuromi fajna. Ej, patrzcie, pająk. No. Taki mały ASMR. Następnie kolejna rzecz popitowa to jest taki motylek. Nie pamiętam, jak te zabawki mają na imię, ale go mam z taką koleżanką moją. I tutaj właśnie ma różne funkcje. Się nim tak kręci. Czekajcie. Ma się nim tak kręci. Tutaj ma jeszcze taką funkcję, że tutaj właśnie tak robi. I ma tutaj takiego popicika. No. I to już chyba koniec rzeczy z popitem. No. Następnie mam takiego gniotka. I on ma na imię Wirusek. No, u dentysty w nagrodzie go sobie wzięłam. Jest taki fajny. Dobra, następny. To jest taki misio, który ma w środku kuleczki Orbis. Czekajcie. No, a więc tak. Tutaj właśnie mamy takiego misia fajnego. Potem mamy taką dżownicę zieloną. Jest taka, jak taki kosmita trochę wygląda. Siema. Zostawiacie łapki w górę. No. To właśnie jest taka gąsienica. Można z niej robić jakieś supełki, nie wiem. Tak nią kręcić jak lasem. No. Następna zabawka, moja ulubiona, to jest dziwne, głupie.
To jest taki pies, który ma w środku taki piasek i nim, patrzcie, rzucę nim teraz o ziemię i zobaczycie. On na przykład robi takie różne kształty. Teraz się tak spłaszczył, a teraz zrobię nim na przykład tak i patrzcie. Tu jest jego głowa, tu jest tyłek. Piękny, prawda? No, taki jamniczek. Można go tak rozciągać. <laughs> Tę głowę. Znowu. I te ajsy. Kolejny ASMR. No. Więc taki pies. No, super jest. Następna zabawka. To jest taki fajny hipcia, który pierdzi. Wiem, to jest zabawka dla psa, ja to wiem. Ale ja to chciałam, nie wiem czemu, ale zobaczcie. Taki fajny, mały. Następnie mamy taką małpkę fioletową i tutaj on ma na imię George'uś, George tak naprawdę, ale ksywka George'uś. Tutaj właśnie na ogonku może wam powiedzieć cześć. Czekajcie. Hello. No. Okej. Okay. Są też takie pluszaki i właśnie one mają takie znaczki. Tutaj ma też taką grzywę, były też w różnych kolorach, na przykład biały, różowy, niebieski, żółty, czarny. O, różne, ale już takich nie ma. Tutaj mamy takie misie fajne. One ostatnio były właśnie w Biedronce. Tutaj mam właśnie takie dwa. Ten już ma dziurę, ten jeszcze nie. I tutaj właśnie kupiłam tego i do niego był gratis ubranko rekina. I ten misiu miał ogólnie takie brzydkie ubranko, ale ja mu zamieniłam na rekinka i teraz są piękni. Dobra. Lecimy z następnym. To ma dziurę, nie będę tego ściskać. Nie mam szczęścia do takich gniotków. Mogę wam nawet wyjąć kuleczkę specjalnie dla was. A! Już jest. Patrzcie, jaka fajna. Taka malutka kulka. Dobra. Oczywiście ja tutaj już nie raz mi wypadły kuleczki Orbis i gdzie jest mój pojemniczek z nimi? Nie wiem, ale gdzieś na pewno jest taki pojemniczek. Dobra. Następna zabawka. To jest takie squishy.
Nic tutaj nie słychać aż tak. Tutaj właśnie jest takie fajne. Dobra. Następnie tutaj mamy zabawki z automatów, bo u mnie w szkole w piątki jeździmy na basen. No. I tutaj mamy takie, no i tam są automaty i właśnie kupiłam takie różne rzeczy. Pierwszą zabawką, którą tam kupiłam, to chyba, albo po prostu będę leciała jak chcę. Na pierwszym miejscu tutaj jest taki donacik niebieski. On pachnie tak słodko, jest super. Jeszcze mi nie popękał na szczęście. Mam nadzieję, że nie pęknie. Tutaj może też być jakiś taki pierścionek. Fajny, dobra. Niewygodnie mi w tym. Dobra, dam sobie tutaj. Na drugim miejscu jest taki slime mini. No właśnie też byłby w automatach. Puti jakiś. Nie wiem, taki pomarańczowy mi się trafił. I on tak pierdzi fajnie, czekajcie. Zębami trzeba. I patrzcie. Nie, teraz nie działa, ale kiedyś tak mocno, o. Tak mocno pierdział kiedyś cały czas. No, super. Tu mam właśnie tego slajma. Tutaj. Potem mamy taką rurkę popitową. No, taka rurka, już po prostu lecę byle jak. I tutaj miałam takie jajko i wykluł mi się z tego jajeczka małego taki dinozaurek fajny. Następnie mamy takiego gniotka z takimi kuleczkami Orbis, ale go nie polecam, bo po pierwsze, patrzcie, jak on ma mało kulek, ponieważ tutaj w nim się robią dziury. Moja koleżanka też go kupiła i potem, dawno potem, od razu mu się zrobiły dziury. U mnie w tym samym też, więc nie polecam. Potem mam takiego kauczuka fajnego i taki łańcuszek. Dobra, jeszcze mam takie zabawki, ale już mi się nie chce i po prostu wyciągać. No i jeżeli Wam się podobało, to dajcie łapki w górę i subskrybujcie. Pa!